Witam, był stream i naprawiłem to. No i to trochę przebudowane, tu zostało przeniesione. Tutaj, co zostało zmienione? To jest już funkcjonuje. Trzeba było zrobić tak, że to idzie do skrzynki, nie do tego. Z tej skrzynki idzie do tej skrzynki, gdzie tu jest ustawiony filtr, że może tylko to przyjmować. A w tej skrzynce jest ten filtr, czyli na te inne rzeczy. Potem z tej skrzynki idzie tu, kraftuje się, spada w dół, przechodzi tu, mieli się, idzie tu i do piecuchów. No i potem do tej skrzynki. Tutaj dałem upgrade stakujący. Patrz, o, nie mogę wyjąć, bo się ten... No ale teraz jest tak, że zamiast... No, że generalnie trzy staki się mieszczą w jednym slocie. No, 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 wiesz, o co chodzi. Tu jest system, nic się nie zmieniło, tylko przeniosłem. I ten cały kwiotek, co był od generowania prądu z lawy, jest tutaj pod ziemią teraz. Tu jest dalej dostęp do tego. Tu jest zwiększona ilość na pięć na pięć, maksymalna ilość. I został zbudowany parkour mini przez przypadek, bo potrzebowałem liści na nitki. No i ostatecznie tam się wchodzi. No, a dziś plan jest taki. Clipboard, tutaj sobie zapisaliśmy na streamie. Emerald Paxel. Co to jest? No, takie coś. No i chcę sobie zrobić tak i chyba jakoś tak, jakoś tak i tak. Okej, okej. I on podobno działa jak y, kill off diamentowy, ale jest y, lepszy. Albo tańszy. Coś takiego. No i co my tam mamy dalej? Jetpack. Ale to zaraz. Upgrade do kompaktora. Bo tutaj jest tak zwane wąskie gardło. Zróbmy złoty, bo to jest takie teoretyczne wąskie gardło. Bo ja tutaj dużo naładowałem tych. No dobra, to trzeba spalić kaktucha. Tak, co tu jeszcze będzie potrzebne? Będzie potrzebny jeden taki. Jego przerabiamy na picie. Na barwnik tak zwany. Jest cyjan. Mam glinę? Nie mam, ale mam dusta. Pyk. To chyba dwukrotnie zwiększy jego możliwości. Mhm. Teraz kolejna rzecz z listy. Jetpack. I jetpack jest tutaj w questach i oni chcą, żebym zrobił wood. Ale my się nie zatrzymamy na wood. Nie, nie, nie. Czyli tak, drewno, copper, iron, gold. Więc tak, jak zrobić... Yy, dodajmy sobie to. Copper, potem iron, potem gold i potem może diament. Więc co jest potrzebne? Pełno drewna, pełno takich rzeczy, pełno redstone'a. Okej, okej.
Dobra, system podniesiony. Co mogę tu wydupcyć, to wydupcę. Redstone jest ładnie. No tak szczerze, diamentowy jest overkillem. Jak na ten moment. Bo teraz... Nie no, on jest bez... A może, może? Uh. Life mending, sharpness, looting. No panie kolego. Tylko czy ja mam jakiś phantom? Chciałem go mieć dla samego faktu posiadania, ale... Dobra, skupmy się na robieniu na razie tych rzeczy. To się chyba robiło tak, ten pasek. On będzie potrzebny tylko jeden. Czegoś takiego. Czegoś takiego cztery. Dobra, cztery takie. Teraz to. Jak mi wyszło cztery baterie? Jak pięć. Dobra, i teraz to. Jeden. I to nam daje iron, znaczy wooden jetpack. On jest chyba słaby. Ale nie wiem. Tu mogę go na pewno naładować. Tutaj jakoś. Ja. Nie wiem, wrzućmy go na razie tak. J się włącza, H, H to hover, a K nie. Toggle engine, V. O. Gdy włączymy H, to jest ten taki hover. Tylko on, jak widzisz, jest do kitu. Więc to nie koniec. Czas na copper. dziesięć, jedenaście, trzy i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz dwa takie. Raz, dwa. Takie pudło. I cały jetpack. Ten już będzie miał hover lepszy. Ale to możemy sprawdzić. To jest bez hovera. Z hoverem no wolniej spadamy, ale wciąż jest kiepsko. Tylko teraz będą advanced. To i lepiej, bo mniej ironu by szło. I ironowy. Dobra, sprawdźmy go. Jest coś w nim prądu? Jeszcze trochę jest. Leci do góry szybko, ale jak włączymy hover, jeszcze trochę wolno. Skończyła się energia. Boże, jakie to jest drogie. Nawet nie chcę jej myśleć, ile to w M C by było. Takie coś. I takie coś. Okej. Naładujmy sobie to. No już to tak szybko się nie ładuje. <laughs> dziesięć milionów F E. Ulepszymy sobie tego Energy Cube'a. Dobra, myślę, że jest... Tu mi go założyło. Na razie chcę go trzymać tutaj. Dobra, i przetestujmy sobie. No i ten hover już jest dużo lepszy, nie? Jakbyś chciał budować, to jest fajno. Tylko jeszcze bym chciał... Ym, to jest mod Iron Jetpacks. Chciałbym... Zaraz ci pokażę, co bym chciał. Increase throttle i decrease throttle. Kropka, przecinek. Bo jak chcemy szybko latać, no to tak, ale...
Dobra, osiemdziesiąt procent, jest git. Jest takie coś jak Energy Cube. I czy jak kliknę na Energy Cube'a upgrade'em tym, to go ulepszy. Powinno ulepszyć, jak się robi Advanced Circuit. Ok, czyli będziemy potrzebować trochę tego. Nie wiem, zróbmy sobie ich sześć, bo tam jeszcze trochę mam. Tu jest cztery. I jeszcze będziemy potrzebować z osmium. Dobra, osiem wchodzi tu i się robi. Dobra, i tier Advanced robi się tak. I deszcz pada, ale najchętniej to ten deszcz wyłączył. Ale się nie da. Chyba że jest jakaś maszyna? Może jest jakaś maszyna, ale pójdę spać, bo jest akurat noc. O, jeszcze takie coś na live zrobiłem. Pana Murzynka. W sumie on jest biały, tu jest czarne. To tak zwany reverse murzyn. I to. O. Dobra, elegancko. Da się i teraz zobaczmy, jak szybko nabije. Chyba szybciej, nie? No zdecydowanie. Na ten moment milion prądu wystarczy. To jest y, config upgrade'ów. Widzu napisał na czacie, że jak będę to upgrade'ował, to żeby właśnie w ten sposób upgrade'ować. I to system. System, padła decyzja na Refined Storage. Więc tak, będziemy potrzebować w cholerę tego. Slime Ball ma E M C. Nitka też ma E M C. Stack, dwa staki. I tak, tego będzie potrzeba pełno, więc zrobię od razu pełno. To wydupcam tu. To będzie potrzebować iron, to będzie potrzebować gold, to będzie potrzebować diament. Oj, to chyba nie kupimy miecza. My potrzebujemy silikon. Jego też trzeba będzie dużo. Jego się robi tylko w ten sposób. Certus Quartz Dust, albo był ten drugi. Yy, kwarc zwykły. Przepalmy Certus Quartz Dusta. Yy, dwa staki i dwa staki. No i tak, mamy to, to zróbmy te upgrade'y. Jeszcze jeden. Wkładamy pierw tu. Teraz tu się robi nadmiar i teraz dajemy to tu. I to też jest przyspieszone teraz chyba razy dwa. Nie, nie wiem. Więc tak, będziemy potrzebować silikon. Sporo tego silikonu. Na razie zrobię po dychu, bo mamy problemy. Znaczy braki. Braki. Kolejny. Nie, no dobra. Ale to już jest wykonalne. Protection piątka. Prot piątka to chyba jest... No, nie, prot trzy. Nie. Unbreaking trzy to był max, prawda? A prot piątka to było... Ty, teraz to ja nie wiem. Yy, backpack założyć na backpack slota. Gdzie to jest backpack slot? Tu? Ta. Ale zbiroja. Dobra. Można wracać do normalnej roboty. I zróbmy sobie tak. dziesięć... Aha. No to moment.
Prawie trzy staki redstone'ika. Pyk. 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 Dobra, niech się przepala. Szczerze to nie wiem, których najbardziej będę potrzebował. I zaczynamy od ty. Jak to się budowało? Tu powinno być. Rysunek. Halo, wszędzie jest rysunek, a tu nie ma. Tutaj też. Okej. Yy, kontroler. No dobra, zróbmy tak, jak oni proszą. A, Quartz Enriched Iron. Dobra, to nie wymaga trochę. Wymaga jeszcze więcej irona. Nie wiem, zróbmy raz, dwa, trzy, trzydzieści dwa tego. Pyk. Machine casing i controller. Pierwszy stage zrobiony. Security Manager nie potrzebujemy. Grid Network nie potrzebujemy. Dobra, po co ja to czytam? To potrzebujemy. Storage, storage, storage. Taki disk drive. Zróbmy sobie od razu dwa takie. Dobra. Disk drive. O, jak się otworzyło. Nie było tego tutaj. Dobra, tym się zajmiemy za chwilę. Teraz chcemy grid zwykły. Ok, on wymaga tak. Glowstone. Ok. No i teraz możemy skraftować grida. Pyk. I grid ma to do siebie, że jest useless. W sensie w nim możemy przeglądać cały nasz asortyment itemkowy, tylko że jest useless w porównaniu do tego, co ci zaraz pokażę. O! Crafting grid. Crafting grid. On może to samo co grid, tylko ma jeszcze crafting table w sobie. No z tym już fajnie było, fajnie się grało. Controller tu. Crafting grid tu. Oraz disk drive tu. Teraz do akcji będzie wchodził jetpack. Jak się go włącza? V. Czy mamy tyle kabli? Nie mamy, bo do tego trzeba doprowadzić prądzik. Żeby nie targać kabli, to przyda się obsidian. I jeżeli zrobimy maszynę typu takiego... Czekaj. Yy, dobra, co to ma być? Taka maszynka. Na dole obsydian, na górze obsydian. Tu wrzucamy redstone. Ty, no ale nie działa. No nic, będzie to jako pomnik porażki. Yy, pociągniemy kable. Tu ciągnąć kabla. Jeszcze to wolniej bym chciał, bo jest za szybko. O.
Oj, dobra. Jeszcze tego trzeba tu wręczykiem. Ops. Chyba gra. Tak. Gra gitara. Wyłączmy te hovery, nie hovery. Energia jest. Używa bardzo mało. Tu mu teraz trzeba zapchać go dyskami. Refined. Yy, czy ja mam tego? Jakieś pro... Tu są. O! Są, są. Chcemy... Dobra, zróbmy tego szesnastaka. Dobra, zróbmy tych jedynek, ile damy radę. Siedem. Mamy tego Irona? No trochę jest, dobra. Będzie, będzie szesnastak. Co to znaczy? Nie wiem. Teraz zobaczymy. Dobra, dawaj czwórkę. Pyk. Yy, czemu dwa? Czegoś brakuje. A, tych. Pyk. Ale to chodzi. To była czwórka. I na szesnastkę chcę już żółte, ale to mam. Jest szesnastak. Tylko teraz, żeby zrobić, bo to jest part, czyli część. A my chcemy dysk, więc potrzebujemy takie coś. Na szczęście stać nas. Łączymy to z tym i mamy storage disk. Co oznacza, że jest szesnaście tysięcy slotów. Pyk. Tu teoretycznie jest szesnaście tysięcy slotów. Popatrz. Slotów? Czy itemów? Itemów. Stąd przenieśmy co się da. Takiego powiedzmy w miarę. I zaraz się skończy miejsce. Jeszcze wrzućmy tak. Staka iron, y, kobla. Powiedzmy, że wrzućmy te elementy drewniane. Coś, co jest często craftowane. Piach może być. Wszystko, co będziemy craftować kiedyś. Bo teraz na przykład to. Pyk. Banalne. Chcemy jeden żółty? Pyk. Więc to jest bardzo... No chyba wiesz, jak działa system, co ja będę tak gadał. No, generalnie jest to kamień milowy. Ewidentny. A i dawno temu nie były otwierane questy. Coś jeszcze tutaj da się zrobić, a to niedługo. Oj, ten kolega jest trudny. No i teraz mamy cztery kolejne. O! E, tylko jeden? Zawsze. A, trzy. To czekaj, zróbmy sobie tą czwórkę. Pyk. Teraz czwórki to. Pyk. Patrz, jak się kraftuje. No i teraz mamy dwadzieścia tysięcy itemów.